Niewykonane. I nie wiem, czy tutaj w tym punkcie mogę zapytać, ale obawiam się, że w, w dalszej części może nie być obecny pan dyrektor ze szkoły numer dwa z zespołu miejskiego i chciałam się dowiedzieć, jak jest z dachem, bo zostały przeznaczone środki na modernizację dachu na hali sportowej i również na budynku głównym, tam były problemy. Tutaj jest wykonanie zerowe. Niech pan nam powie, co się dzieje w szkole.
Już. Dziękuję bardzo za przekazanie głosu, panie burmistrzu, szanowni państwo radni, pani przewodnicząca. Z przyjemnością poinformuję i jeszcze raz chciałbym i panu burmistrzowi, i wszystkim radnym podziękować za pieniądze na remont, które zostały przeznaczone. E, jeszcze ciągle trwają na dachu hali e, prace, z tym, że powiem państwu szczerze, że pewne efekty już osiągnęliśmy. E, powiem dzisiaj też o takiej rzeczy, która wydaje się z pozoru dość śmieszna, a w sumie jest bardzo ważna i to nas może w jakiś sposób też nauczy czegoś na przyszłość. Dziękuję za taką decyzję, którą wspólnie podjęliśmy, a mianowicie, bo były rozważane dwie kwestie. Jedna kwestia to zabezpieczenia bitumiczno-silikonowego całości dachu i to był koszt około osiemdziesięciu tysięcy i e, dziękuję, żeśmy wspólnie podjęli taką, żeby się powstrzymać od tego i spróbować inaczej sprawę załatwić. E, powiem Państwu, że ja, e, tak jak Państwa informowałem, powołałem taką komisję, z tego co się dowiedziałem z najlepszych tutaj ekspertów w mieście i ona określiła zakres robót i te roboty zaczęły, zostały podjęte, ale jeszcze nie w pełni wykonane. To, jak sprawa została, polepszyło się, ja powiem Państwu, że tak. Jest rok dwa tysiące trzynasty, objąłem swoje stanowisko w roku dwa tysiące jedenastym. Troszeczkę taki czuję niesmak, że jestem indagowany ciągle za sprawy, które zostały zakończone w roku dwa tysiące czwartym. Bo dach na hali został zakończony w roku dwa tysiące czwartym i od tego czasu sytuacja była tragiczna. W tej chwili sytuacja jest taka, że na dzień dzisiejszy, w tym tygodniu, powiem Państwu, przecieki są kroplami sporadyczne. Po nawałnicy chyba było, ta burza była we wtorek, jeśli się nie mylę, z wtorku na środę. W środę rano były w dwóch miejscach po dwie krople, ale później padało yy, mniej, a były w czterech miejscach po kilka kropli było. Ja wiem, ja nie mam żadnego interesu, żeby coś w bawełnę owijać. Powiem Państwu tylko jeszcze, nawiążę do tego. Wczoraj mieliśmy zebranie Rady Rodziców i się tak złożyło, że byliśmy do późnych godzin wieczornych. I bardzo bym prosił, żeby pani kierownik, bo wiem, że jestem mało wiarygodną osobą, bo nie jestem stąd. Pani kierownik jest natomiast osobą, która jest dobrze znana i wiarygodna dla wszystkich, więc proszę, co zaobserwowaliśmy wczoraj po
Szanowni Państwo, no muszę powiedzieć, że mój gabinet to jest na drugim piętrze i mam widok na dach hali. No i zebranie rodziców skończyło się mniej więcej około godziny osiemnastej trzydzieści. Weszłam do gabinetu, no i tak sobie zerknęłam na ten dach. No i no siedzą sobie gawrony czy tam wrony, dyrektor lepiej się na tym zna, ja tam mówię wrony.
Ile ich było?
Całe stado wron siedzi na dachu. No dobrze, no siedzą, gdzieś się tam zbierają na wieczór. Ale tak zerknęłam, co one tam robią. Słuchajcie Państwo, te wrony po prostu całym stadem wydziubują spod kalenicy i spod tych szpar tą całą, to zabezpieczenie, tą izolację. Ja nie wiem, co tam jest, bo ja się na tym nie znam, ale po prostu całe stado wron siedziało na dachu i po prostu sobie wydziobywało. No niesamowite, dyrektor zrobił zdjęcie i w tej chwili no my nie wiemy, czy to nie jest przyczyną tego, że ten dach przecieka.
Sesję mają, sesję. Później zadzwonię do ciebie.
Naprawdę. Nie się, szkołę się zamyka około godziny siedemnastej, więc to my pracujemy, ja pracuję do piętnastej trzydzieści, więc to no nie mam, prawda, codziennie, żeby to sprawdzać. Ale właśnie wczoraj się to zdarzyło. Zawołałam dyrektora, zawołałam wicedyrektora i razem żeśmy przyglądali się, jak te wrony ten dach nam tam niszczą, po prostu niszczą nam wrony. Ale jeszcze nawiążę do tego, co mówił dyrektor, że w dwa tysiące czwartym roku, kiedy została hala oddana, to myśmy podstawiali, proszę Państwa, wiadra, miednice na hali. W tej chwili jest y, tylko sporadycznie, po, nawet, nawet niekoniecznie po wielkich zlewach. W różnych, w różnych miejscach niewielkie, po dwie, trzy krople w dwóch miejscach, trzech miejscach, w zależności od deszczu, od dnia. I myślę, że sytuacja się dużo poprawiła. W tej chwili y, prace na dachu zostały wykonane w mniej więcej siedemdziesięciu pięciu procentach. Jeszcze będzie, będą ukończone. No zobaczymy, jaki będzie efekt. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja ze swojej strony tylko chciałbym dopowiedzieć, że to były gawrony, proszę Państwa. A było ich kilkaset sztuk, aczkolwiek, proszę Państwa, ja... To nie jest przyczyna, że ten dach ciekł. Ten dach od początku był źle wykonany. Ja to wiem od tych ludzi, którzy teraz to poprawiają, którzy to robią. I proszę Państwa, przepraszam za to stwierdzenie, ale zdechłego kota nikt nie ożywi. Ja zrobię też w swoim zakresie wszystko, co mogę. Sytuacja w tej chwili jest naprawdę dobra.